Od lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku weszły w życie podwyżki cen ciepła, które wynoszą czterdzieści procent w związku z zakończeniem okresu ochronnego. W Miejskim Przedsiębiorstwie Energetyki Cieplnej w Dębicy odbyło się spotkanie prasowe, podczas którego prezes Marcin Fijołek wyjaśniał, skąd wzięła się tak duża podwyżka cen za ogrzewanie.
Zgodnie z decyzją rządu nie będzie przedłużana tarcza inflacyjna w zakresie mrożenia cen ciepła. System mrożenia cen cie-, cen ciepła obowiązywał od tak naprawdę października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Zgodnie z tymi zasadami uprawnieni odbiorcy ciepła, więc przede wszystkim gospodarstwa domowe, spółdzielnie mieszkaniowe, instytucje publiczne wchodziły w system, w ramach którego ceny ciepła zostały zamrożone z nas, zgodnie z tym stanem, który był właśnie we wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To pozwoliło w tym najbardziej trudnym momencie gwałtownych, radykalnych wzro-, wzrostów cen energii, cen surowców, uchronić te właśnie najbardziej wrażliwe grupy odbiorców od tych rosnących, rosnących cen.
Od przedsiębiorstw ciepłowniczych wymaga się, aby przechodziły energetyczną transformację w zakresie inwestowania w niskoemisyjne źródła ciepła.
No jest to trudne dla przedsiębiorstw ciepłowniczych, ponieważ sposób, w jaki są ustalane ceny, a dzisiaj ceny taryfowe, ceny dla odbiorców są zatwierdzane przez Urząd Regulacji Energetyki i my po prostu musimy się do tych, do tych regulacji, do tych, do tych stawek dostosować.
Jak wskazuje prezes M P E C, na cenę ogrzewania wpływa wiele czynników, w tym w szczególności rozchwiany rynek cen surowców energetycznych, konieczność zakupów uprawnień do emisji C O dwa, wymogi związane z dostosowaniem systemu ciepłowniczego do wymagań polityki klimatycznej Unii Europejskiej i wzrost inflacji. Więcej na temat starań w sprawie obniżenia kosztów ogrzewania, jakie zamierza wprowadzić Zarząd Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej wraz z parlamentarzystami naszego regionu już wkrótce na antenie Polskiej Telewizji Regionalnej P T V R.